Witajcie kochani na kanale Co ugotujemy, to zjemy. Dzisiaj, moi drodzy, mam dzień wolny, więc wybrałam się do lasu. Na razie jestem przy drodze. Siadłam sobie właśnie na ławeczce pod wiatą i jem drugie śniadanie, owsiankę z orzechami, aby nabrać sił przed wędrówką po lesie. Nawet koszyczek wzięłam. Herbatka w termosie. Mamy piękną pogodę, jak na tę porę roku, bo słonko wygląda zza chmur, także jestem pełna optymizmu. Cieszę się znowu na kontakt z naturą. No i powiem Wam, zawsze podczas wycieczek do lasu nabieram sił, akumulatory ładuję. Więc cóż Wam mogę powiedzieć, jeśli ktoś z tego czerpie przyjemność, to zawsze to polecam Wam. A tak, żeby jeszcze Wam przybliżyć, co takiego ja jem, to jest owsianka na wodzie i na mleku, gotowana z dodatkiem orzechów włoskich. Jestem, moi drodzy, w takim bardzo przyjemnym, przynajmniej moim zdaniem, miejscu nad Dzierżęcinką. W oddali znajduje się elektrownia, mała elektrownia wodna, a ja wędruję wzdłuż rzeki. I od razu na wstępie przy wejściu do lasu znalazłam grzyba, który może być podobny do wrośniaka różnobarwnego, a mianowicie jest to skórnik aksamitny. Popatrzcie, również ma takie koncentryczne prążki, ale te prążki są drobniejsze. Pod spodem jest on taki brązowawy i nie ma takiego hymenoforu, który ma wrośniak, czyli jest on cieńszy od wrośniaka jeszcze, jak papier de facto. O, popatrzcie. I z tym skórnikiem aksamitnym można pomylić wrośniaka. Jeżeli ktoś oczywiście nie zna tego grzyba. Tutaj mam jeszcze inny. Popatrzcie, on jest brązowy pod spodem. Nie jest biały, a jest brązowy. I ma takie drobniejsze prążki. To jest taka huba, która również rozkłada martwe drewno, ale nie jest to wrośniak. Tutaj mamy starsze egzemplarze skórnika. Są one bardziej wyblakłe. Moi drodzy, mi to chyba szczęście bardzo sprzyja, bo mam kolejny podobny gatunek do wrośniaka różnobarwnego, o którym Wam opowiadałam w którymś z poprzednich odcinków z lasu, a mianowicie jest to fałdówka kędzierzawa. Także zobaczcie, pokażę Wam za chwilkę, jak ona wygląda. Pod spodem ma takie jakby malutkie blaszki.
A z wierzchu jest taka pofałdowana i również ma takie koncentryczne kręgi, ale na brzegach jest pofałdowana. Zobaczcie, nie jest taka gładka jak wrośniak, a jest pofałdowana i jest grzybem, który jest bardziej miękki. Zobaczcie, jaka ona jest mięciutka. O, spadła mi akurat. Jest ona po prostu miękka, wygina się łatwo, jest łatwiejsza do przerwania niż wrośniak różnobarwny, popatrzcie. Jest ona delikatniejszym grzybem. O. I często obrasta w całości cały pień drzewa. Zobaczcie, jak dużo tej fałdówki tu rośnie. Oddalam się powoli od drogi. Popatrzcie, tutaj mamy martwe drewno i od razu, zobaczcie, zasiedlone przez huby, a mianowicie hubiak pospolity. Życie nie znosi próżni, a w szczególności życie w lesie. A jak już jesteśmy przy hubach, tutaj mamy pniarka obrzeżonego, który zdominował akurat to martwe drewno. Pniarki obrzeżone bardziej mi się podobają niż hubiaki, bo one mają taki czerwono-złoty, brązowo można powiedzieć, złoty kolor. Są takie ładniejsze dla oka. Tutaj mamy kolejne skórniki. Co prawda trochę już ich opadło, czy też zostały one strącone przez zwierzęta, ale dalej sobie tutaj rosną na tym pniaku. O, tutaj mamy ich trochę więcej. Skórniki nie mają jakiegoś zastosowania w lecznictwie, tak jak wrośniak różnobarwny chociażby, ale bardzo dekoracyjnie wyglądają. Sami powiedzcie, jeśli takie grzyby obrastają martwe drewno, tworząc takie różyczki, to wygląda to bardzo pięknie moim zdaniem.
Tutaj możemy zaobserwować ślady bytności jakichś zwierząt. Najprawdopodobniej były to dziki, ponieważ mamy tutaj znacznie większy teren, który został tak moim zdaniem rozryty. Więc myślę, że były to dziki, ale tutaj też możliwe, że mogły być to na przykład jelenie albo sarny. Wędruję i wędruję blisko rzeki. Popatrzcie, jakie piękne rośliny. Takie kolczaste, przypominające oset, ale to nie jest oset, bo to jest ostrożeń błotny. Taka roślinka, która wytwarza takie fioletowe kwiaty, ale dopiero w drugim roku. Tutaj mamy nieco większą, tutaj nieco mniejszą. Pięknie wygląda z tymi kroplami rosy. Moim zdaniem jest to bardzo dekoracyjna roślina. Bardzo lubią ją pszczoły, ponieważ jest ona miododajna. To jednak były sarny albo jelenie, bo widać po tym, co pozostawiły. W lesie bukowym w pobliżu Koszalina znajdują się takie różne niespodzianki, jak na przykład o, idziemy sobie i nagle trzeba przechodzić po pniu drzewa. Obserwuję tutaj także ptaki. Nie wiem, czy to będzie widać. Tam taki ptaszek właśnie chodzi sobie po drzewie. Chciałabym go zidentyfikować, ale mam trudność z jego dostrzeżeniem.
Ciekawe, czy go widzicie. O, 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 idzie, idzie, idzie. Po drzewie do góry. Szczęśliwie rów jest już za mną. A tutaj mamy bardzo malutkie grzybki. Nazywane są one grzybówką dzwoneczkowatą. Rośnie ona również zimą albo późną jesienią. W czasie bezmroźnych zim pojawia się i również i rośnie. Jest to jeden z nielicznych grzybów, które rosną zimą. Mimo tego, że tak fajnie wygląda i <laughs> tak sympatycznie, nie jest to grzyb jadalny. Jest to gorzki grzyb. Nie jest on smaczny, co prawda nie jest trujący i ze względu również na małe rozmiary nie jest on zbierany i nie jest wykorzystywany. Nie tylko przez to, że jest gorzki, jest to po prostu grzyb niejadalny. A tutaj, moi drodzy, troszkę podobny gatunek, ale ze względu na jego rozmiary nie można go pomylić z wrośniakiem różnobarwnym, ponieważ jest to wrośniak garbaty o większych rozmiarach. Zobaczcie, to jest moja dłoń, a to jest ten wrośniak garbaty. Oderwę jednego, aby wam pokazać, jak wygląda od spodu. Od spodu jest nawet podobny do wrośniaka różnobarwnego, choć te pory ze względu na jego wielkość są ogólnie większe. Możecie tutaj zauważyć, że one są bardziej widoczne. No i jest jaśniejszy, często pokryty glonami. Również ma koncentryczne kręgi, ale nie są one tak mocno zabarwione jak u wrośniaka różnobarwnego. No i oczywiście ta wielkość jest znacznie większy. Jest to grzyb niż wrośniak różnobarwny. Najczęściej, popatrzcie, tak jak tutaj, obrasta całe pnie. A tutaj mamy kolejny pieniek obrośnięty wrośniakiem garbatym. O, popatrzcie, nawet przerośnięte są roślinki przez tego wrośniaka. Garbaty, ponieważ ma taki garbek, często widoczny. Jest grubszy niż wrośniak różnobarwny i większy.
Moi drodzy, napiszcie mi, czy podobają Wam się takie odcinki. Ja sobie zdaję sprawę, że nasz kanał, mój i Marysi, jest kanałem kulinarnym. I napiszcie mi proszę, czy taka tematyka relaksacyjno-spacerowo-grzybowa <laughs> Wam odpowiada od czasu do czasu, bo są to takie odcinki około kulinarne, można takie nazwać, ponieważ jeśli coś znajdę, jakieś grzyby, które są do spożywania, mogę Wam wtedy pokazać, jakie przyrządziłam, ale sam proces chodzenia po lesie i to, że Wam pokazuję różne gatunki grzybów czy roślin, napiszcie po prostu, czy Wam to odpowiada, czy podobają Wam się takie odcinki. Są takie okresy w roku, w których niekoniecznie coś takiego wystawnego, czy coś takiego, co warto pokazać, robi się w kuchni. My robimy potrawy w kuchni z Marysią w takim celu, żeby je można było zjeść ze smakiem, a nie po to tylko, żeby nagrać kolejny odcinek. I są takie właśnie okresy w roku, kiedy warto byłoby na przykład zrezygnować z gotowania jakichś tam wymyślnych potraw na rzecz bardziej takich, można powiedzieć, wycieczek kulinarno-relaksacyjnych. I jestem właśnie ciekawa, czy taka tematyka odcinków Wam odpowiada? Czy jednak wolelibyście, żeby tylko były odcinki z kuchni? Napiszcie mi proszę. Ja bardzo lubię montować te odcinki z lasu, bo mi się wtedy wszystko przypomina, te wszystkie zapachy, te wszystkie wrażenia, które akurat przeżywałam, będąc w tych miejscach. I szczerze Wam powiem, jeżeli byście nie chcieli takich filmów, to ja i tak bym je nagrywała i bym stworzyła kanał <laughs> taki właśnie o tematyce wycieczki do lasu chociażby, żeby móc je nagrywać i żeby móc się z Wami dzielić, przynajmniej z tymi zainteresowanymi, no taką tematyką po prostu moich filmów. Teraz chciałabym się znaleźć na drugiej stronie tego rowu i nie wiem za bardzo, jak mam to zrobić. Znowu po drzewie mam przechodzić. <laughs> Oj, nie wiem, nie wiem. Zaraz zdecyduję, jak będzie najlepiej. Żeby było też również bezpiecznie przejść. Co prawda dzisiaj jestem w gumowcach, ale wolałabym nie wpaść do tej wody.
W najbliższym odcinku, jeśli się wybiorę gdzieś znowu na wycieczkę do lasu, opowiem Wam o tym, jaki stan odchudzania Marysi, jak w ogóle z naszym zdrowiem. Także napiszcie też, czy chcecie taki odcinek odnośnie odchudzania. Wiem, że teraz zbliża się już okres postanowień noworocznych i tak sobie myślę, o to czy byście chcieli taki właśnie odcinek obejrzeć. Może ktoś by chciał. Więc też dajcie mi znać w komentarzu, to nagram taki odcinek. Opowiem Wam o tym, jak to się przedstawia z naszą wagą, jakie pokusy musimy przezwyciężać, jak to było w święta. A wszystko Wam opowiemy. Może i razem z Marysią bym nagrała taki filmik. I w ogóle to bardzo Wam dziękuję za 30 tysięcy subskrypcji. Słuchajcie, jest to niebywały sukces. Nigdy nie sądziłam, że kiedyś zbierze się taka liczba naszych widzów, że będzie nas wszystkich tutaj, was wszystkich, że będzie 30 tysięcy. No to jest dla mnie niewyobrażalna liczba. Z tego się bardzo cieszę i Marysia też się cieszy. Marysia, powiem Wam, co jakiś czas zagląda na ten nasz kanał i tak zagląda i mówi: mama, 30 tysięcy! <laughs> I tak się ucieszyła właśnie, kiedy to zobaczyła. No i ja też się ucieszyłam, także dziękuję Wam za te subskrypcje, za te wszystkie komentarze, za te życzliwe słowa. No i za to, że jesteście i oglądacie nas. Jestem już po drugiej stronie. Przeszłam po tym pniu. Oj, udało się. Bokiem. Nawet nie był śliski. Aż dziwne. Więc idę dalej. Szczerze Wam powiem, że pierwszy raz jestem w tym rejonie lasu, dlatego nie mam swoich ścieżek już wydeptanych. Poznaję. Zwykle takie poznawanie ekscytuje mnie. I rzeczywiście takie uczucie takiego no, niewiadomego odkrywania po prostu nowych terenów jest dla mnie ekstra super. Jestem no tak gdzieś z pół kilometra od drogi. Nawet słyszę tą drogę, wy pewnie też słyszycie. Stąd też zabłądzić to na pewno nie zabłądzę. Ale lubię właśnie poznawać nowe tereny.
A tutaj taki porost, chrobotek reniferowy. Pewnie odpadł gdzieś z drzewa. Rósł sobie pewnie powyżej. Widok jak z Puszczy Białowieskiej. Tak jakby tutaj nikt nigdy nie sprzątał tych połamanych drzew. No i w końcu natrafiłam na wrośniaka różnobarwnego, aby wam pokazać, jak wygląda ten wrośniak, bo te gatunki, o których wam mówiłam, były to gatunki podobne, z którymi wrośniaka można pomylić. Oj, tylko ten wrośniak jest tak przyrośnięty. O, wrośnięty jest. Popatrzcie, tutaj mamy wersję ciemną. Ma zawsze ten biały brzeżek, albo kremowy, można tak go nazwać. I pod spodem jest również kremowy, z takim drobniutkim siteczkiem. To jest ten leczniczy grzybek. Wrośniaka różnobarwnego trudno jest pomylić z innymi gatunkami grzybów. Po tym filmie możecie zobaczyć, że nie jest to takie łatwe, żeby pomylić wrośniaka. I nawet gdybyśmy pomylili wrośniaka z gatunkiem podobnym, to nic wielkiego się nie stanie, bo te gatunki nie są trujące. Natomiast są takie grzyby występujące zimą, które znacznie łatwiej jest pomylić, a pomyłka może się skończyć bardzo źle. Dlatego trzeba zachować wielką ostrożność, jeśli chodzi o gatunki tych zimowych grzybów. I nie tylko, bo na przykład maślanka wiązkowa jesienią jeszcze rośnie, żeby nie pomylić tych gatunków grzybów jak właśnie zimówka aksamitno-trzymnowa, czyli płomienica zimowa, hełmówka jadowita, łuskwiak zmienny i maślanka wiązkowa. Są to gatunki dość podobne, ale wiadomo, że doświadczony grzybiarz nie pomyli ich. Ale jeśli dopiero zaczynacie zbierać takie grzyby, to powinniście być z osobą, która je zbiera od lat, żebyście nie pomylili się, bo pomyłka może często kosztować życie. Zobaczcie, jakie drzewo wydziobane przez dzięcioły, ale tutaj się dzięcioły najadły.
Robaczków sobie wydziobały dużo. A ja miałam nadzieję, że znajdę boczniaki ostrygowate, czy też właśnie zimówki aksamitno-trzonowe, ale niestety koszyczek pozostaje pusty. No czasami też tak bywa, ale trochę gatunków grzybów napotkałam, trochę Wam poopowiadałam o nich. Mam nadzieję, że będzie to przydatny dla Was odcinek. W tym rejonie tego lasu naprawdę tutaj wygląda, jakbyśmy byli gdzieś w jakiejś puszczy. Tyle tutaj jest tego martwego drewna wokół mnie. Natomiast w dalszych rejonach ten las jest bardzo mocno wykorzystywany. Często drzewa są po prostu ścinane, zbierane jest to drewno. A tutaj tak jakby zapomniany las. Chociaż jak przeczytałam ostatnio, wbito takie tabliczki, które informują o tym, że jest to obszar chronionego krajobrazu Natura 2000. Więc może ten chroniony krajobraz odnosi się właśnie do tej części lasu, co jest całkiem możliwe. Natomiast dalsza część lasu może już nie należeć do tego obszaru chronionego. O matko, popatrzcie sobie, co tutaj zwierzęta narobiły. Odsłonięte korzenie drzewa. Może dziki szukają pędraków. Stąd się z Wami już pożegnam. Pamiętajcie, jeśli film Wam się spodobał, zostawcie łapkę w górze. Subskrybujcie kanał, jeśli chcecie tutaj zostać na dłużej. I cóż, pozostaje mi powiedzieć tylko do zobaczenia i do usłyszenia w następnych odcinkach. Pa!
Wake up, today's gonna be a good day. Wake up, today's gonna be a good day.